Tych wszystkich do nas dołączyli, serdecznie witamy M X Poland T V. A co przed nami? Przed nami klasa amator, klasa nazywana też hobby. No i przyznam, moi drodzy, tutaj co prawda nie jest prowadzona klasyfikacja całego sezonu, ale ta frekwencja dwudziestu ośmiu zawodników jest jak na, na chwilę obecną najlepsza, ponieważ podczas rywalizacji w Więcborku dwudziestu trzech śmiałków stanęło na maszynie startowej, dwunastu w Gdańsku, ale dzisiaj, w dniu dzisiejszym, no może ta maszyna startowa nie będzie pełna, ale z pewnością. Z numerem osiemnastym Mateusz Szczepaniak, W K M Wschowa. To jest najlepszy czas. Zresztą Mateusz wygrał w Więcborku podczas pierwszej rundy. Szymon Rosik na pozycji drugiej, zawodnik z numerem dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, z numerem sto Szymon Duszak, Dariusz Falota z numerem dwieście pięćdziesiątym dziewiątym. Opadają bramki w tym momencie i rozpoczynamy M X Poland T V, pierwszy bieg. No i właśnie widzimy za ferami na starcie, kto z nich sobie najlepiej poradzi w tym pierwszym ciasnym zakręcie w prawo. Czy tak dokładnie ja widzę pomarańczowy motocykl marki K T M i numer osiemnaście to nie kto inny jak Mateusz Szczepaniak z numerem siedemdziesiątym siódmym. Kolejny reprezentant za jego plecami klubu, klubu motorowego Polska Dobromil, Damian Switała. Świtała, więc no, rozciągnie nam się z pewnością tutaj stawka. To są zawodnicy, którzy nie dysponują licencją Polskiego Związku Motorowego, ale to jest właśnie w Pucharze Polski specjalnie dla nich utworzona klasa, tak żeby ci wszyscy, którzy chcą spróbować swoich sił w profesjonalnych zawodach. No i w tej chwili e, widzimy z osiemnastką ucieka Mateusz Szczepaniak, mieszkaniec Wilkowa Polskiego. Za jego plecami w tej chwili z numerem siedemdziesiątym siódmym Damian Świtała i Karol Pociecha. Tych dwóch panów będzie walczył o pozycję drugą. Wydaje się, że Mateusz Szczepaniak jest ewidentnie liderem tego właśnie wyścigu. Za chwilę zobaczymy Mateusza tutaj na tym słynnym skoku nazywanym mamutem i kilka zakrętów wjedzie na tak zwany ślimak i będzie się kierował do lasku. No właśnie go widzimy za chwilę. Tutaj pojawi się obok maszyny startowej. Ależ piękny whip widzimy. Reprezentant W K M Wschowa, czyli klub również z tradycjami, więc myślę, że w przyszłym sezonie zobaczymy Mateusza Szczepaniaka już z licencją Polskiego Związku e, Motorowego, być może w klasie M X dwa B i C, na którą już w dniu dzisiejszym zapraszam. No i ucieka nam Mateusz. Ucieka, zobaczmy, co za jego plecami się dzieje, a dzieje się naprawdę dużo. Tutaj była próba i tak nie widzę tego numeru, ale za chwilę pewnie zobaczę, to był Damian Świtała czy Karol Pociecha. W tej chwili wjeżdżają do lasku i zaraz zobaczymy ich na miejscu start meta. O właśnie, ale piękny whipping. Mateusz Szczepaniak to jest ewidentnie lider dosiadający K T M S X F dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Tak, z numerem siedemdziesiątym czwartym Karol Pociecha, zaraz za jego plecami Szymon Duszak i Damian Świtała, który zaliczył naprawdę rewelacyjny start. Czas wyścigu mogłoby się wydawać, że to jest mało, dziesięć minut plus dwa okrążenia, ale zapewniam was, że jest to niesamowicie ogromny wysiłek. Pamiętajmy do tego, poza tym, że zawodnicy są dobrze przygotowani, no właśnie, tu jest ten charakterystyczny lasek, o którym mówimy, poza tym, że zawodnicy są przygotowani dobrze kondycyjnie, no to tutaj też Karolina wspominała. Wspominał jej brat Wiktor, motocrossowiec w tej chwili żużlowiec, że tutaj też kwestie pewnej psychiki, nastawienia odgrywają e, dość e, dużą rolę. No i ucieka nam z numerem siedemdziesiątym czwartym Karol Pociecha, O K M Ostrów Wielkopolski, czyli Ostrowski Klub Motorowy. Będzie próba w tej chwili ataku i z numerem setnym Szymon Duszak, niezrzeszony w żadnym klubie, będzie próbował. O właśnie, i w tej chwili następuje próba ataku od wewnętrznej. Próbował Szymon zaatakować swojego kolegę Karola, także zostańmy tutaj z tą dwójką, bo będzie się działo naprawdę dużo. Oczywiście czasy jednego okrążenia tych tutaj panów, poza może liderem, bo Mateusz Szczepaniak z numerem osiemnastym ewidentnie prowadzi. No i jest próba ataku od zewnętrznej. Udało się. Udało się na pozycję drugą w tej chwili. Szymon Duszak z numerem sto. Zawodnik niezrzeszony, tak jak mówiłem, w żadnym klubie, ale tak jak mówiłem, nic prostszego. W przyszłym roku jak najbardziej można zdobyć licencję, mogą się ścigać z dużo szybszymi e, zawodnikami, także ucieka nam Mateusz Szczepaniak z czasem minuta pięćdziesiąt dwa, ale cały czas Karol Pociecha nie odpuszcza swoim, swojemu konkurentowi. I jeszcze raz przypomnę, w każdej, jeśli chodzi o rywalizację w klasie M X Amator, są stworzone specjalne takie biegi, które właśnie w tej chwili obserwujemy. To jest walka o pozycję yy, drugą. Biały motocykl. Wydaje mi się, że to jest yy, Yamaha bądź yy, Husqvarna. I ucieka swoim tempem. Amatorzy no trochę wolniej w porównaniu z innymi zawodnikami, ale tutaj chodzi przede wszystkim o to, żeby zdobyć e, doświadczenie. Tak jak Maciek Więckowski wspominał. Ważną kwestią jest to e, i trzeba tutaj chylić czoła dla tych zawodników, dla tych, oni jeszcze nie są zawodnikami, kandydaci na zawodników, że jeśli zdecydowali się na start w takich zawodach, oj, z drobnym błędem i faktycznie tutaj zbyt szeroko i na pozycję drugą wskakuje Karol Pociecha. Wykorzystał błąd swojego konkurenta i teraz Szymon Duszak, to o czym mówiliśmy. Poza tym, że jest przygotowanie kondycyjne, ważna odpowiednia strategia jazdy, no to jeszcze właśnie, ależ kontaktowo tutaj przed tym ząbkiem za chwilę zobaczymy ich na mamucie, czyli tym największym skoku, największej skoczni, gdzie się szybuje naprawdę bardzo daleko. Mówiłem o tym, przygotowanie odpowiednio psychiczne.
I tak, wskakują. W tej chwili widzimy, idą łeb w łeb od wewnętrznej. Zakręt atakuje Karol Pociecha, reprezentant klubu z Ostrowa, który często, często, właściwie cały czas w mistrzostwach strefy zachodniej w motocrossie jest stałym bywalcem. No i ekipa, tak od tego się wszystko zaczyna, od jazdy spokojnej na motocyklach, później przedstawia, przekształca to się w klub. No i mamy reprezentantów na zawodach strefowych lub zawodach nawet rangi Mistrzostw Polski, więc dobry kierunek, dobra ewolucja. Mateusz Szczepaniak, minuta pięćdziesiąt jeden, poprawi o sekundę, a teraz z problemami właśnie na wyjściu z zakrętu Karol Pociecha. No widzimy, jest jeden do jednego i teraz e, trzeba przyznać, że ta walka o drugą pozycję wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Tam e, walczy Damian Świtała z numerem siedemdziesiątym szóstym, Klub Motorowy Polska, Dobromin. E, Na piątej pozycji Dariusz Faluta i na szóstej. I tutaj muszę w, Państwu wypowiedzieć, jadąc na motocyklu Enduro o pojemności trzysta centymetrów sześciennych Paweł Sawicki. O, właśnie go widzimy. E, powie, że zaryzykuje i jego raczej dyscypliną jest enduro, super enduro, ale w tym przypadku zaryzykował start w motocrossie. O, właśnie go widzimy. Raczej takie fruwanie to nie jest w jego stylu. I tam z numerem siedemdziesiątym dziewiątym Mateusz Mazurek, z którym już Paweł też rywalizował właśnie na zawodach między innymi Super Enduro, będzie próbował zaatakować od lewej. Za tym duetem jeszcze z numerem dwieście dwudziestym ósmym Jakub Dober. I zostańmy z tą właśnie ekipą. A i zobaczmy, jak sobie panowie poradzą. Znają się na z torów, z zawodów niższej rangi. Więc no, zobaczymy. Mateusz Szczepaniak, zdecydowany e, lider, ale tak jak mówiłem, w tej chwili walkę obserwujemy pozycję siódmą. Ucieka Paweł Sawicki, mieszkaniec Stargardu. I w tej chwili z numerem siedemdziesiątym dziewiątym zaatakował Mateusz Mazurek. Broni mieszkaniec e, takiego lokalnej drużyny Skoki. Mają swój tor, mają gdzie e, trenować tam z numerem dwieście dwudziestym ósmym Jakub Dober miesza, więc no, wygląda bardzo, bardzo ciekawie rywalizacja, jeśli chodzi o te nawet odległe miejsca w klasie M X Amator. Potrafią daleko fruwać, ale tak jak mówiłem, Paweł, którego widzimy z numerem siedemset dwudziestym na motocyklu stricte enduro, dwusuwowym, to nie jest jego działka, wystartował tutaj treningowo. Za jego plecami Jakub Dober, dosiadający Suzuki R M Z. Dobrze pamiętam, dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, czterosuwowa maszyna i to w zupełności wystarczy do tego, żeby naprawdę świetnie rywalizować i ścigać się w tej klasie, bo tak jak doskonale wiem, czasami ta Pojemność więcej może przeszkadzać, szczególnie kiedy już jesteśmy zmęczeni. Ta moc dozowana przez motocykl potrafi naprawdę mocno zmęczyć, ale dzielnie broni się Paweł Sawicki z numerem siedemset dwudziestym. Najlepiej tańczący, myślę, że w tej ekipie amatorów, ponieważ prowadzi własną szkołę tańca. Więc jeśli ktoś byłby zainteresowany, to zapraszamy do Stargardu, albo można w Parku Maszyn z nim bezpośrednio pogadać, jak można połączyć te dwie dyscypliny. I w tej chwili wysunął się już w tej chwili na prowadzenie z dużymi, e, z drobnym problemem właśnie przy lądowaniu. Nie kto inny Jakub Dober z Człuchowskiego Auto e, Motoklubu. No, panowie nie odpuszczają, także za chwilę ich tutaj e, z, tak już przemknęli przez linię e, chronometrażu. I dokładnie Jakub Dober, on, on przesuwa się na pozycję e, siódmą. Mały numer z przodu z numerem sto dziewiętnastym Szymon Filipiak i Marcin Iwanowski, reprezentant F Racing Piła. Moi drodzy, w tej chwili, jeśli chodzi o czas, to są czterdzieści cztery sekundy plus oczywiście te dwa okrążenia do końca. I jak tutaj moi partnerzy do spikerki, czyli Karolina, która już się przygotowuje, za chwilę zobaczymy w wyścigu pań, i Wiktor Jasiński, jej brat, stwierdzili, to jest moment, kiedy trzeba tą manetkę gazu mimo wszystko mocniej odkręcać do tego, żeby... O, jedziemy z liderem. Jedziemy z liderem, czyli Mateuszem yy, Szczepaniakiem. Ja myślę, że trzeba porównać czasy, ale myślę, że Mateusz może śmiało, yy, dosiadając tego właśnie motocykla, yy, zda się na licencję i zobaczymy go, yy, możemy go zobaczyć w przyszłym roku w klasie M X dwa B i C. Świetna jazda, właśnie tam widzimy, już się porobiły te nierówności, gdzie podczas pierwszego biegu klasy M X jeden B i C Jędrzej Żuralski tam gdzieś um, przewrócił się, no i zobaczymy, czy, czy wystartuje w biegu numer dwa. K T M S X F dwieście pięćdziesiąt, czteroosobowa maszyna, to są okolice czterdziestu koni y, mechanicznych. Motocykl oddający moc od samego dołu i pozwala to dla Mateusza Szczepaniaka wykręcić czas jednego okrążenia, minuta pięćdziesiąt jeden, bo tyle potrzebuje, żeby tutaj w Obornikach na torze długości tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów zameldować się, moi drodzy, na pozycji pierwszej pozycji lidera. Już miałem okazję Mateusza obserwować właśnie w Więcborku i trzeba mu przyznać, że potrafi trzymać gaz na bardzo piaszczystym torze. Szkoda, że nie było go w Gdańsku na rundzie Pucharu Polski, ale tak jak mówiłem, tutaj amatorzy, jeśli chodzi o tą klasę, no to w każdym biegu są rozliczani, w każdej rundzie osobno. Moi drodzy, trzy okrążenia do końca. Drodzy widzowie, ci wszyscy, którzy do nas dołączyli, oglądacie M X Poland T V, czyli relacje na żywo z dzisiejszych zawodów. Trzecia runda Pucharu Polski w motocrossie.
I właśnie dzięki temu będziecie mogli jeszcze powtórki obejrzeć na naszej stronie internetowej M X Poland T V, również na Facebooku, także serdecznie zapraszam z numerem sto Szymon Duszak. To jest zawodnik pięknie rywalizujący z Karolem Pociechą, ale widzimy z tego, co tutaj nam chronometraż podpowiada, Szymon na pozycji drugiej. Gdzie jest Karol Pociecha z numerem siedemdziesiątym czwartym? Z pewnością zawodnicy już po tych dziesięciu minutach plus tych dwóch okrążeniach, które trwają, są naprawdę mocno zmęczeni. Zwróćmy uwagę, że te nierówności, te kolejne... O właśnie, to jest to, o czym mówiliśmy. Całe szczęście dosiada Husqvarny, więc ten charakterystyczny, magiczny guzik do tego, żeby szybko odpalić silnik swojego motocykla, no służy, przydaje się. Jedziemy ponownie z numerem sto Szymon Duszak. A o mój imiennik też widać, że potrafi trzymać gaz. Myślę, że tutaj w tym momencie zostały nam dwa okrążenia. Minuta cały czas pięćdziesiąt jeden. To jest najlepszy czas Mateusza Szczepaniaka, który, moi drodzy, świetnie zgarnął dwa razy po pięćdziesiąt punktów, czyli dwa wyścigi wygrane. No, jest numerem siedemdziesiątym czwartym Karol Pociecha, który spada na pozycję czwartą. Coś się z Karolem niedobrego musiało wydarzyć. Nie zauważyłem, czy gdzieś gleba, czy po prostu brakuje sił, ale zwróćmy uwagę, właśnie w tym momencie, w tym lasku, te nierówności po prawej stronie bardzo, bardzo już głębokie, więc panie, które się przygotowują, będą miały ciekawe zadanie. Dariusz Faluta, również W K M Wschowa, podobnie jak Mateusz Szczepaniak, na pozycji w tej chwili trzeciej. A i widać, że jeśli chodzi o energię, no to Dariusz Faluta z numerem dwieście pięćdziesiątym dziewiątym, dosiadający Yamaha Y Z F, jest w dużo, dużo lepszej predyspozycji. I tutaj z numerem sto właśnie na jednym z tych zakrętów przygasił silnik swojej maszyny Szymon Duszak. Piękna pogoda w tej chwili w Obornikach. W sam raz, jeśli chodzi o ściganie. Kilka dni temu właśnie dość mocno popadało, więc no to jest dobra wiadomość, dobra informacja dla organizatora. Nie trzeba aż tyle wylewać wody. Tor pięknie przygotowany, wyrównany, obrędowany, więc no, prawdziwe święto polskiego motocrossu właśnie tutaj. A widzimy po prawej stronie swojego dublowanego kolegę wyścigu Szymon Duszak. Ja w oddali widzę ostatnie okrążenie do końca, to jest ostatnie tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów. Cały czas Mateusz Szczepaniak próbuje go gdzieś tutaj wypatrzeć na naszym torze. O, właśnie jest na naszych ekranach z numerem osiemnastym, wjechał tam do lasku i jeszcze raz przypomnę, tam po prawej stronie ogromne dziury, ogromne nierówności, one się tworzą właśnie podczas wyścigów, podczas jazdy motocykli.
No i teraz w tej chwili będzie dublował swoich kolegów z najliczniej, jeszcze raz podkreślę, obsadzonej klasy. dwudziestu ośmiu śmiałków stanęło właśnie tutaj w Obornikach, więc zresztą zawsze pamiętam, że nawet zawody strefy zachodniej tutaj potrafiły zgromadzić między sto pięćdziesiąt a dwieście zawodników, więc no jest tutaj jakaś magia tego miejsca. Piękny tor, otwarty e, przez cały czas, cały sezon. Również tutaj w czerwcu były zawody survivalowe. O, teraz z dużymi problemami poza torem z numerem osiemnastym. Co tam się wydarzyło? Chyba jednak dublowany zawodnik e, zmienił. Ach, z charakterystycznym pozdrowieniem. Pozdrawiam Mateusz e, Szczepaniak. To jest ostatnie okrążenie, więc gdyby tutaj Mateusz w tym momencie e, wypadł, e, przewrócił się, no pewnie przewagę sekundową to jest trzydzieści dwie sekundy nad Szymonem Duszakiem z numerem sto, ale by być może zabrakło czasu na to, żeby dojechać na ostatnim okrążeniu. Było gorąco, poszedł w plener, jak to niektórzy rajdowcy mówią, ale przytomnie już wraca i za chwilę go zobaczymy na linii mety z numerem osiemnastym. I czekamy. To jest ostatnie okrążenie, ostatnie chwile, ostatnie momenty. Jeszcze piękne whipy. To świadczy o tym, że ma jeszcze pokłady e, energii i potrafi naprawdę fruwać e, daleko. M X Poland T V, słuchajcie, takie emocje, takie, taką rywalizację możecie bezpośrednio zobaczyć na naszej stronie internetowej. Zapraszamy. Jest flaga i wielkie, ogromne brawa z przygodami na ostatnim okrążeniu. Mateusz Szczepaniak, trzydzieści sekund, przynajmniej tak wyglądała różnica czasu. Powinien wjechać Szymon Duszak. Piękny wyścig. Amatorzy też potrafią dostarczyć sporą ilość emocji. A oczywiście chylę czoła tym wszystkim, którzy wystartowali tutaj na torze w Obornikach pierwszy raz, dwudziestu ośmiu śmiałków. A więc to może być fajny przyczółek, fajny moment do tego, żeby w kolejnym sezonie zrobić tak zwaną licencję i startować z dużo, dużo szybszymi zawodnikami. Także Mateusz Szczepaniak rewelacyjnie zaprezentował się w Więcborku. Ponownie pierwszy bieg, pięćdziesiąt punktów wędruje na jego konto. No i trzeba przyznać, że rewelacyjna predyspozycja, aczkolwiek widzieliśmy, że w ostatnim, tutaj jeszcze widzimy zawodnicy, no brakuje tych sił. Szymon Duszak już jest na linii mety, Dariusz Faluta i Karol Pociecha. Szkoda Karola, bo jechał, można powiedzieć, na pozycjach medalowych przez długą część wyścigu. Mogło zabraknąć sił, ale piękny atak Dariusza Faluty. Więc, moi drodzy, fajny wyścig, krótki, bo dziesięć minut plus dwa okrążenia, ale dostarczający sporą ilość emocji. Mateusz Szczepaniak, Szymon Duszak, Karol Pociecha, Damian Świtała, Dariusz Falta, Paweł Sawicki. No właśnie, Pawła tutaj chylę czoła na motocyklu enduro treningowo, ale yy, dał radę i bardzo wysoko, bardzo wysoko. Pierwsza dziesiątka to jest naprawdę dobry rezultat. Zresztą wyścig cały czas jeszcze trwa, jeszcze czekamy na najszybszych yy, rajderów. Wspominałem o tym, że ten tor żyje cały rok. Też, moi drodzy, tak jak mówiłem, w czerwcu bieg survivalowy. Jest tutaj po prawej stronie był odcinek dedykowany do Super Enduro się odbywa Mistrzostwa Polski, Puchar Polski. Mamy powtórkę właśnie z tego startu. O, widzimy, pierwszy zawodnik po lewej stronie, emocje chyba wzięły górę i faktycznie za szybko puszczone sprzęgło, wystrzelił ten motocykl i ktoś tam nam jeszcze został. Pamiętajmy o tym. O, piękny start z numerem osiemnastym Mateusz Szczepaniak, Damian Świtała. No zobaczymy jak w biegu drugim, ale tutaj muszę przyznać, że start zaliczył naprawdę bardzo, bardzo dobry. To zresztą było yy, widoczne. Ja w tej chwili oddaję głos yy, do... Jeszcze kilka chwili. Oczywiście zapytamy naszych liderów w wyścigu, jakim się tutaj jechało. Pamiętajmy o tym, już tam w tle przygotowują się panie. Będą miały dość trudne zadanie, no trochę już tych dziur jest na torze. Oczywiście zaprosimy później Karolinę Jasińską do nas, żeby zameldowała się i dała nam jakąś relację, jak to wyglądało, jak się jej jechało. W tej chwili, jeśli chodzi o panie, bo one już się przygotowują w tle. E, za chwilę oddamy głos do Oli, zapytę naszych amatorów. O, tu właśnie widzimy w tych tak zwanych highlightsach. To jest ten moment. Chyba za wolno w tą kolejnę i faktycznie motocykl przygasł i myślę, że może jeszcze uda nam się zobaczyć, jak Mateusz Szczepaniak z numer osiemnaście. O, właśnie tutaj widzieliśmy, oj, było, było bardzo blisko konkretnej gleby, ale całe szczęście skończyło się na wizycie poza torem. Oj, pozdrowił zły. Oj, było gorąco. Tak, dokładnie. Co ty robisz? Tak, Mateusz Szczepaniak pozdrowił dublowanego e, zawodnika, no ale zdarza się. Na tym polega piękno motocrossu. Przekaz- przekazujemy głos do Oli, która zapyta naszą trójkę amatorów, jakim się jechało, jakie są wrażenia, no i co się działo na trasie.
Zapytam na razie jednego zawodnika, bo ta dwójka mi uciekła, pojechała od razu świętować, nie byłam w stanie ich zatrzymać, ale ze mną lider tego wyścigu oczywiście, czyli Mateusz Szczepaniak. Mateusz, na samym początku, bo tutaj mówiliśmy o tym, że tor jest fajnie przygotowany, natomiast już parę wyścigów za nami. I co się zmieniło od tej rozgrzewki?
Mm, Tor jest bardzo mocno wybity, są straszne kanty na dojazdach do zakrętów i lądowania od górek też się podziurawiły dosyć mocno. Ogólnie tor bardzo dobrze przygotowany, ślizgo nie jest, można się fajnie pościgać.
No? Czekaj.
No właśnie, pod koniec tego wyścigu, bo tą przewagę trzymałeś do końca od samego początku, nie oddałeś jej, nawet nikt się nie próbował do ciebie zbliżyć za bardzo. Natomiast pod sam koniec e, zauważyliśmy tam e, nieciekawą sytuację z jednym z zawodników dublowanych. Co tam się wydarzyło?
Mm. Na wyjeździe z zakrętu yy, ten poprzedni zawodnik wyjechał na szeroką yy, i tak się skleiliśmy kierownicami, później wylądowaliśmy na poboczu, ale na szczęście udało się motor utrzymać i dojechać do mety.
Ta ponad trzydziestosekundowa przewaga, e, myślę, że niczego by nie zmieniła, ale faktycznie takie sytuacje są niebezpieczne.
Ja ci dam sygnał. Jeszcze nie.
I na sam koniec, bo wiedzieliśmy już e, pod, właśnie na samej końcówce, że whipy były kręcone, więc ta energia chyba do samego końca cię nie opuszczała.
No, powinieneś słyszeć.
Mm, Tak, tak, choć troszkę ręce mi stłukło, ale ogólnie bardzo, bardzo fajnie się czuję tutaj na tym torze. Też y, skoki są bardzo fajne do kręcenia właśnie takich rzeczy. No,
Ogromne, ogromne gratulacje. Dziękujemy Ci za ten wyścig. Oczywiście życzymy powodzenia w kolejnej rundzie. A, a my zaraz przenosimy się na krótką przerwę, a po niej Szymon wprowadzi nas do wyścigu klasy M X Kobiet. Zostańcie z nami.
Pomożesz mi. Samemu.